Cześć wszystkim. Taki króciutki secik, w jaki sposób ja robię próg przy, przy bramie garażowej. Może to komuś pomoże, może ktoś będzie się z tego śmiał, ale to już nie mój problem. I teraz tak. Próg był wylany. Jak coś tam wylewałem, jakieś trzpienie na szczytach, to tutaj mi chłopaczek też wylał około dziesięć centymetrów. Tak, żeby w razie czego tu na górę później przyszedł jakiś troszkę chudziaku i kostka brukowa, czyli kostka brukowa dojdzie do samego, tutaj do samej posadzki w garażu. I teraz tak, tu mamy, tu mamy styropian, tu troszkę widać. Tu mamy styropian położony nie do końca. Tu to są rurki, myślę, że to nie będzie przeszkadzać. Nie do samego końca, tutaj jest około trzynastu centymetrów od, od początku garażu. W, folia ta srebrna wywinięta jest na sam dół. Tu już nie będę odczepiał, bo mam klipsami poprzyczepiane. Folia ta y, złota jest wywinięta na sam dół, a folia, która była y, pod styropianem, ta czarna, jest wywinięta w taki sposób, że jest tutaj podwinięta do tego, do tego miejsca. Tutaj jest złapana klipsami. Właśnie tutaj klips wypiął. O, złapana klipsami. Wywinięta z powrotem. Wywinięta z powrotem i i co? I będzie szła e, na zewnątrz. I teraz tak. Robi nam się duży mostektermiczny. Czyli tu mamy sam beton i tak naprawdę folię, która jest połączona tutaj z tym, że nie będzie, nie będzie na pewno podciągać wilgoci, jeśli chodzi o styropian. No może o, w takich miejscach jak gdzieś tutaj, ale to już bez przesady. Bez, e, bez jakiegoś przesadyzmu, bo ileż można kombinować. I teraz tak, żeby tutaj zlikwidować mostektermiczny, to dam X P S-a trzy centymetry. Ja spróbuję wam to narysować, jak to jest zrobione. Jakiś ołówek mam.
Czyli tak. Chudziak. Tu mamy bramę garażową, która schodzi powiedzmy no do tego miejsca. Teraz tak, tutaj wylałem około dziesięć centymetrów B dwadzieścia pięć, bo wtedy chyba akurat takimi wylewali. Teraz tak, mniej więcej do tego mi-, a, jest, na dole jest folia. Do, do tego miejsca jest mniej więcej styropian. E, tu górą też idzie folia ta złota, która jest wywinięta całkiem na dół. I teraz tak, ta folia, a tu jest, tu jest już szalunek zrobiony. Teraz ta folia czarna jest wywinięta do góry, na złotą folię, z powrotem, na dół i tutaj będzie wywinięta na szalunek. Nie wiem, czy to będzie widać, bo jest ciemno. I tutaj w tym miejscu jeszcze pójdzie styropian X P S, ee, trzy centymetry. On się nie ugnie na tych trzech centymetrach przy wjeżdżaniu samochodem, ee, bo tu będzie pewnie kostka brukowa. E, a jak coś się będzie z nim działo, to jego wytnę i tutaj zostawię i palicho już ten mostektermiczny. Ale to zobaczymy. Zobaczymy. Na razie wkleję ten sty-, ten, e, wkleję. Przykręcę do tej deski, która tutaj jest, tego X P S a. E, no a później, e, jakaś kostka brukowa pójdzie, ale to nie wiadomo kiedy. To będzie długo, długo będzie trzeba czekać. Także jak coś, to tutaj położę sobie jakieś cegłówki, czy tam gruzem zasypię, żeby, e, żeby tego X P S a nie, nie zniszczyć. Najgorszy problem to będzie go do-, dociąć, bo na razie pożyczyłem maszynkę do cięcia. Ale muszę to już zrobić, bo chłopaki przyjeżdżają lada dzień. O, i tutaj sobie przykręcę do tej deski. W ogóle to tu musiał zrzucić na razie wszystko. I beton będzie tutaj na progu wlany do samego spodu, tak żeby w razie czego się nie, nic nie załamywało. No. I teraz przykręcę tego X P S a i jakoś go muszę... Właśnie, może go od razu dotnę na pół. Chyba tak zrobię. Dotnę go na pół. I później dopiero przykręcę.
Na pół to znaczy na ile? Nie, nie mam pojęcia, ile on ma. Tu ma pięćdziesiąt siedem. To jest dwadzieścia pięć, dwadzieścia siedem i pół. dwadzieścia siedem i pół. Już sprawdzę, bo moje liczenie ostatnio to... Ta, dupa. Przeproszenie. Jeszcze raz. pięćdziesiąt. Aha, wróć, źle liczę. dwadzieścia dziewięć i pół. dwadzieścia siedem i pół. Na razie precyzji nie potrzebuję, nie wiem jakiej. dwadzieścia osiem i pół. dwadzieścia osiem i pół. I tak sobie dzisiaj lightowo wszystko robiłem, a zapomniałem, że muszę przygotować jeszcze parę rzeczy przed ogrzewaniem podłogowym. No i teraz będzie robienie po nocy, bo jutro do pracy jadę. Niektórzy dają gdzieś tam na, na ten próg Purenix, czy jakoś tak to się zwie, ale to jest tak cholernie drogie, że mi po prostu no, nie stać na to. Dobra, jeszcze kawałek będzie przecięte. No i już będzie kawałek. Jeden, drugi i tam jeszcze kawałek będę musiał dorobić. Kurczę, nie wiem, czy ona mi się teraz zamknie ta brama, tak? Najwyżej nie będę jej domykał całkiem.
Tak, tak dam. O. I teraz tu wkrętami przykręcę do deski. I już będzie. Wkrętami, tylko trzeba je znaleźć najpierw. No i tak to zostawiam na tą chwilę. Tu już jest wszystko zrobione tak jak powinno. A ja jeszcze raz narysuję, bo nie wiem, czy to było widać. Teraz zrobię to w powiększeniu. Czy tak mamy bramę garażową. To jest chudziak, znaczy chudziak, no chudziak, dobrze. Tu sobie wylałem dziesięć centymetrów B dwadzieścia pięć. Tutaj jest styropian. Tu jest zostawione trzynaście centymetrów. I teraz tak. Tu pod spodem idzie folia czarna, na zewnątrz idzie folia złota od y, ogrzewania podłogowego. Ta jest dana na sam dół, połączona z tą. I ta jest teraz wywinięta w taki sposób, ta dolna czarna idzie do góry, nachodzi na tą, idzie z powrotem do góry, na dół i tu dałem deskę i tu będzie w ten sposób, o. I tutaj dodatkowo jest dane X P S trzy centymetry. Beton będzie wylany tutaj i łącznie z, tutaj z dołem. Dlatego tu nie, nie ma styropianu, bo żeby nie pękało, jak będę wjeżdżał. X P S dlaczego jest dany? Żeby nie było dużo, dużego mostka termicznego. I to wszystko. Trzymajcie się, cześć. Jak są jakieś pytania, dajcie znać, na pewno odpowiem.